Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i w dzisiejszym odcinku omówię galę Extreme Rules. Co uważam o tej gali? Myślę, że ona spokojnie przebija poprzednie gale, które miały miejsce. E, No i naprawdę było tak, nawet może i z pięć pojedynków, które mi się podobały tak bardziej. E, Także to jest dobry wynik. No i cóż, przejdźmy do omówienia. Zacznę oczywiście od kick-offu, gdzie Tommy Nese zmierzył się z Drew Gulakiem. I było tak, jak omawiałem e, w moich predykcjach. Jest taka zasada, już zapamiętałem tak ten algorytm u tych Cruiserów, e, że po prostu musiałem to przewidzieć. E, oczywiście Drew Gulak broni tytuł, pozostaje mistrzem. E, no i tutaj co więcej mówić, jakoś Cruiserów zbytnio nie oglądam, ale walka jak na Cruiserów przystało zawsze jest taka dość e, dynamiczna, dość dobra pod względem technicznym, więc tutaj już nie mam więcej nic do dodania raczej. E, druga walka, mecz o mistrzostwo interkontynentalne. Shinsuke Nakamura e, kontra Finn Balor. I właściwie tą walką to rozpoczęliśmy galę. To była pierwsza e, walka w kick-offie e, przed właśnie e, wspomnianym wcześniej pojedynkiem. E, Shinsuke Nakamura po naprawdę fajnej, technicznej walce. E, no obaj zawodnicy są tacy, że stać ich na to, więc nie ma się co dziwić, że taka walka im wyszła. E, pokazali się z dobrej strony bardzo naprawdę. I Shinsuke Nakamura został mistrzem interkontynentalnym. No Finn Balor już naprawdę bardzo dużo był razy tym mistrzem interkontynentalnym. E, szansę teraz dostał z kolei Nakamura. Myślę, że Japończyk może ją dobrze wykorzystać. E, także jak już mówiłem, walka była naprawdę fajna technicznie, e, dość dynamiczna. Także oceniam ją dob- bardzo dobrze. I przejdźmy dalej. Teraz już jest e, główna część gali. E, tu już pojedynki będą bardziej nie po kolei, ale zostawiłem tak, że na samym końcu omówię dwa najciekawsze. Akurat jeden z tych ciekawszych, co omówię na końcu, był faktycznie ostatni, ale o tym już później. No i tak, Bayley e, w handicap meczu zmierzyła się z Alexą Bliss, a także z Nikki Cross. No i co? I obroniła tytuł. E, jednak e, liczyłem na to, że Alexa wygra, albo ewentualnie Nikki, ale tak też się nie stało. Bayley sobie naprawdę dobrze poradziła e, i nie miała jakiegoś takiego pro-, znaczy miała problem z rywalkami, bo wiadomo, miały przewagę liczebną, ale nie był to na tyle duży problem, że nie panowała nad sytuacją. E, no i pokonała zarówno Alexę w pojedynkach, jak i e, Nikki. Interwencje czy Alexy, czy właśnie Cross, e, pomagając swojej koleżance, no nic nie dały. Bayley obroniła tytuł.
E, po walce już myślałem, że będzie właśnie taki moment, e, że zaatakują się nawzajem, już kończy się ta przyjaźń, ale jednak tak się nie stało. Oczywiście mowa o Bliss i Cross. Więc przejdźmy teraz dalej. E, no i walka, której w ogóle się nie spodziewałem, która pojawiła się tak znikąd. E, Kevin Owens kontra Dolph Ziggler. E, ta walka to w ogóle mm, trwała, nie wiem, z parę sekund. Wejście Owensa i wejście Zigglera trwało e, łącznie dwa trzy razy dłużej niż sama ta walka. E, panowie weszli do ringu, Owens wykonał Stunnera i przypiął e, Zigglera. E, no także to, nie wiem, czy to coś więcej mówić. Nie wiem, czy federacja chciała pokonać, czy federacja chciała podbudować, przepraszam, Owensa w ten sposób, pokonując takiego rywala jak Ziggler. No dobra, Ziggler jest dobry. E, Owens go pokonał, podbudował się. Ale to, w jaki sposób go pokonał, to troszeczkę jest słabe. No ale... No tak, federacja nie chciała tracić czasu na kolejną walkę. No ale dobra, ale... No trochę tak bez sensu to zrobione. E, więc tutaj chyba już nie mam nic więcej do dodania. E, The Usos kontra The Revival. E, no i tu muszę przyznać, że e, wynik tej walki e, był przeciwny do mojej predykcji. Wygrało The Revival. Myślałem, że wygra The Uso. E, zważając też na fakt, że pod sam koniec e, walki e, bracia wykonali super kicki, kilkukrotnie super kick właśnie na każdym z członków The Revival. Już mieli ich pokonać, już mieli wykańczać, a tu nagle mm, jeden z braci został pociągnięty za nogi, drugi został zaatakowany i e, zostali przypięci. No, nie spodziewałem się jednak tego. Ale mam nadzieję, że przy kolejnej szansie to e, The Usos zdobędą ten tytuł. No uważam, że oni jakoś bardziej zasługują niż The Revival. E, The Revival to jak dla mnie... No wiem, że każdy powinien dostać szansę i każdy powinien przynajmniej raz mieć jakiś tytuł, ale uważam, że The Revival albo ten tytuł dwadzieścia cztery na siedem mogliby ich tam dać, albo jeszcze do jakiejś Battle Royale czy czegoś, no nie wiem. Yy, I tak, The New Day kontra Heavy Machinery kontra Daniel Bryan i yy, Eric Rowan. No tak, i tu się spełniło to, co w ogóle nie przewidywałem. Yy, czyli zwycięstwo już naprawdę yy, jeszcze podbijają ten rekord New Day. I teraz mamy tak, yy, że każdy z członków The New Day jest mistrzem. Yy, co ciekawe. I jednak to The New Day wygrało. No nie spodziewałem się. Od, na właśnie Heavy Machinery, na których tak stawiałem trochę, yy, zostali jako pierwsi wyeliminowani. Później pożegnaliśmy się z Rowanem. Yy, I na końcu Big E który walczył z Bryanem, no dość się zdenerwował, wykonał big ending na Bryanie, razem później pomógł jeszcze mu Xavier Woods i przypięli Bryana, zostali mistrzami tag teamowymi SmackDown. No nie mam tego za złe, że New Day wygrało, no są dość pozytywnymi zawodnikami, ale jednak po prostu chodzi o to, że stawiałem inaczej. Aleister Black kontra Cesaro. E, no, stawiałem szczerze mówiąc na Cesaro, bardziej troszeczkę. Choć wiedziałem, że Black może wygrać, gdyż no jednak ostatnio do, dużo wygrywa, naprawdę ma nawet niezły push. Yy. Było kilka takich akcji, że myślałem, że naprawdę Cesaro już wykończy e, Aleistera Blacka. No było kilka takich akcji, co Cesaro naprawdę pokazał swoją moc, swoją siłę. Ale jednak to Aleister Black e, no wykonał kilka naprawdę fajnych uderzeń, e, kopniaków takich, charakterystycznych dla siebie zresztą, i pokonał właśnie w ten sposób Cesaro. Ale myślę, że może ta rywalizacja się rozwinąć i później już na przykład w kolejnym pojedynku mógłby Cesaro wygrać. Braun Strowman kontra Bobby Lashley. Walka takich dwóch właśnie dość dobrze zbudowanych zawodników, dość dużych. I stawiałem troszeczkę bardziej na Lashleya. Mieliśmy kilka takich ciekawych momentów. Walka praktycznie miała miejsce wszędzie. Najpierw w ringu oczywiście, później na trybunach, później w ogóle w jakimś pokoju, pomieszczeniu takim, gdzie jakieś były pamiątki czy coś. Ale też tam stali fani. Użyte zostało też dużo rzeczy. Różnych takich przedmiotów. Oczywiście sama walka, sam początek też był ciekawy. Lashley próbował zaatakować sprytnie Strowmana, zanim ten jeszcze, jak ten wchodził dopiero do ringu, ale Strowman się nie dał. Przerzucił przez liny Lashleya. Mieliśmy też kilka takich momentów, że naprawdę myślałem, że Lashley wygra. E, najbardziej to chyba w tym, gdy Lashley podniósł Strowmana, e, przebiegł z nim kilka metrów, e, tym jeszcze wyważając przy tym e, barierkę, no, no to, no tak to można nazwać barierkę w sumie. E, pojedynek zakończył się dość dziwnie. Obaj gdzieś wpadli, e, nagle za, e, ściana tego czegoś, nie wiem co to nawet było za pudło czy coś, e, nie wiem po co tam w ogóle zostało, e, zaczęła e, być niszczona od środka i tym, który wyszedł, był jednak Strowman. No może nie mam za złe Strowmanowi, że wygrał, ale jakoś tak, e, no dziwnie się to trochę zakończyło.
Ale myślę, że ta rywalizacja może być kontynuowana, także no zobaczymy, jak to się rozwinie. I kolejna walka. Kofi Kingston kontra Samoa Joe. E, tak właśnie myślałem, że jednak Kofi może wygrać. Aczkolwiek stawiałem, że to Samoa Joe już w końcu, jak już po raz kolejny, po raz enty dostaje szansę na ten tytuł, to jednak wreszcie go zdobędzie, tak? E, tak się nie stało. E, Kofi wykonał Trouble in Paradise, przypiął Samoa Joe. Mm, Samoa Joe miał kilka momentów naprawdę takich, że mógł zmusić do poddania się na przykład Kofiego, jednak mm, tutaj członek New Day zdołał się uwolnić z tych różnych chwytów i ostatecznie to on wygrał, broniąc e, swojego tytułu. Ale Samoa Joe na pewno dostanie jeszcze rewanż, tak jak to było właśnie rok temu z A J Stylesem. E, no i właśnie tutaj wspomniałem już zawodnika, którego teraz omówię. A J Styles kontra e, Ricochet. No walka to była dość nie fair, ale no cóż, oczywiście pomogli mu Gallows i Anderson i było trzy na jednego. No i w sumie tutaj sprawie, e, sprawdziłoby się to, że trzy na jednego to banda łysego, e, patrząc na fryzury Gallowsa i Andersona. E, no i tak niestety było. E, Ricochet e, po wejściu do ringu, gdy obaj zawodnicy i Styles, i Ricochet byli w ringu, e, oczywiście Gallows z Andersonem weszli do tego ringu, zaczęli okładać Ricocheta. Wielokrotnie pomogli Stylesowi, gdy e, ten miał momenty, w których mógł zostać przypięty. E, no i dzięki nim wygrał Styles. No, wiadomo, Ricochet mimo swoich naprawdę fajnych e, zdolności technicznych, e, jako high flyer, e, kilka razy naprawdę mógł przypiąć Stylesa, ale wtedy właśnie na pomoc mu przychodzili Anderson i Gallows. No trochę szkoda Ricocheta moim zdaniem. Pokonał on w fajnym pojedynku Samoa Joe, który był dwa razy większy od niego. Yy, zaprezentował się fajnie i był dość spoko mistrzem, tak? Ale jednak tutaj Styles. No i przez to troszeczkę mniej mi się podobała ta walka zdecydowanie, że tak to wyglądało. No ale cóż, jednak spodziewałem się tej interwencji tutaj kolegów Stylesa. I tak też się stało. Undertaker i Roman Reigns kontra Drew McIntyre i Shane McMahon. Moim zdaniem e, najlepsza e, tutaj walka tego wieczoru, a właściwie nocy, jak już chcemy być tacy dokładni. Zdecydowana wisienka, jak, lub jak kto woli, truskawka na torcie tej całej gali. E, wygrali oczywiście The Undertaker i Roman Reigns, ale walka była tak zacięta, że naprawdę e, zaczęło się już na początku fajnie, e, okładali się obaj zawodnicy. W pewnym momencie pojawił się Elias, który zaczął pomagać e, właśnie oczywiście Drew i Shane'owi.
E, zaatakowali oni w trójkę Undertakera. Myślałem, że jakoś rzucą nim e, na stół, zniszczą ten stół, troszeczkę był plan inny. E, Drew i Elias wystawili Undertakera, położyli go na stole, w tym e, czasie właśnie z ringu skoczył Shane McMahon, niszcząc stół. E, później zaciągnęli z kolei Takera do ringu, E, gdzież e, jeszcze położono na nim e, kosz na śmieci na Undertakerze. Wykonał swój kolejny skok, swój finisher Shane. E, ale z pomocą przyszedł Reigns. Wykonał Superman Punch E, na Eliasie, zaczęła się znowu jatka. E, Było kilka naprawdę bardzo fajnych momentów. Tak Shane już chciał przypiąć Takera. Nagle Taker tak w swoim stylu niczym z trumny wstał. Wykonał chokeslam na Shane'ie. Też kolejnym takim fajnym momentem, który naprawdę mi się podobał, było to, jak Undertaker już miał kończyć z Shane'em, wykonał ten charakterystyczny tutaj właśnie, o tutaj właśnie przedstawiony. Jest przedstawiona ta sytuacja, też przedstawiony jest ten gest Takera. Pojawi się tak nagle z tyłu Drew McIntyre, no też tak ciekawie, niczym Taker w sumie nawet. Ale z pomocą przyszedł The Big Dog Roman Reigns, który wykonał spear na Drew McIntyreze, a całą walkę zakończył Tombstone Piledriver wykonany przez Takera na Shane'ie. Walka naprawdę fajna. E, może się to rozwinąć. E, tak zastanawiałem się, że na SummerSlam dojdzie do walki McIntyre'a z e, Takerem, ale tak w sumie jak przyszedł ten Elias, to przypomniałem sobie, że Elias właśnie został zaatakowany przez Takera na Raw po WrestleMania, także ten Elias może tutaj dorzucić swoje trzy grosze. No i zobaczymy, jak będzie dalej. E, no i ostatnia walka. E, Winners Take All. Lacey Evans i Baron Corbin kontra mistrzowie Becky Lynch i Seth Rollins. E, no naprawdę było kilka momentów, że mogli e, nowi mistrzowie się pojawić. Walka była dość brutalna, dość wyrównana, e, dość dynamiczna też, a nawet bardzo w sumie bym rzekł. Był, no, dużo były używane kije do kendo. To była najczęściej tutaj używana bro-, broń. No i był taki moment, że już Corbin praktycznie prawie że przypiął Rollinsa, później nagle nastąpił taki rage, zdenerwowanie, wściekłość Rollinsa tak zaczął okładać e, Corbina. E, Rollins przypiął go. E, no troszeczkę szkoda, tak jak mówiłem w tych predykcjach. Baron Corbin, e, tak samo Lacey Evans, e, wyrośli naprawdę dobrze na tych pretendentów i myślę zasłużyli na swoją szansę jako mistrzowie.
E, Seth wygrał, e, no ale po walce stało się to, co zapowiedział e, główny, generalny menedżer Raw, Paul Heyman, e, który zapowiedział, że będzie inkasacja e, tytułu, znaczy, przepraszam, inkasacja walizki Money in the Bank, żeby zdobyć tytuł, tak? E, wiadomo w jakim celu. E, no i pojawił się on, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca dziecięcych uśmiechów, Brock Lesnar. E, no i to, co się tutaj stało, e, przekracza wszelkie tutaj e, granice tolerancji. No nie chciałem, żeby się tak stało i to... Znaczy wiedziałem, że on wykorzysta tą walizkę, no ale nie, no. E, tutaj, no nie będę szczędził tutaj. Brock Lesnar po raz trzeci został e, mistrzem Universal. E, z tym mistrzostwem Universal to jest w ogóle... Mm, za pomocą tego mistrzostwa skrzywdzono już, nie wiem, z pięć osób, jak nie więcej. E, pierwszy mistrz, Finn Balor, złam, e, uszkodził rękę. E, musiał oddać tytuł, a był fajnym mistrzem. E, kolejna sytuacja, Roman Reigns, wróciła białecz-, białaczka. Nie wiem, czy to też jest z przekleństwem tego tytułu związane. E, kolejna osoba, no, e, bardzo żenujący e, sposób. Dzięki temu tytułowi e, Brock Lesnar pobił e, rekord C M Punka. E, no i teraz e, Seth Rollins stracił go, a Baron Corbin znów się od niego oddalił. No, jeszcze na siłę mógłbym dodać do tego grona tych panów Goldberga, który został w pięć minut pokonany. No i Seth Rollins przegrał, Brock Lesnar znowu jest mistrzem. I co? Może zabierze pas do domu i będzie sobie siedział w fotelu przed telewizorem i oglądał odcinki Monday Night, Monday Night Raw z domu. No bo... Dobra, akceptuję Lesnara jako mistrza, tak? Tylko niech on tego tytułu broni, niech on się pojawia na tych tygodniówkach. Za to mu płacą. I to... Najśmieszniejsze jest to, kiedyś oglądałem taki filmik na zagranicznym YouTubie, e, gdzie było kto, e, jakie mają pensje zawodnicy. E, no i to oczywiście zgadnijcie, kto był na początku. No pewnie, że Brock Lesnar, który pojawia się cztery razy do roku. E, troszeczkę się pośmieje, troszeczkę sobie tam pogiba się na boki, zdobędzie sobie tytuł, wyjdzie sobie, e, i płacą mu za to kasę. Najśmieszniejsze było to, że zarabia więcej niż Taker, zarabia więcej niż Cena, zarabia chyba, e, trzy razy więcej niż Triple H, który jest dyrektorem w ogóle. E, no ale to już tego nie będę bardziej komentował. Po prostu stało się to, czego nie chciałem. No ale z jednej strony, no, musiałem się liczyć z tym, że jak on jest mister Money in the Bank, to zainkasuje tą walizkę, no ale no, no nie jestem po prostu zadowolony z tego. Ale ogólnie galę oceniam bardzo pozytywnie, nie licząc tych kilku momentów.
I była ona naprawdę moim zdaniem fajna, podobała mi się. E, no i tak, zachęcam, byście się w komentarzach podzielili swoją opinią, e, którą chętnie wysłucham. Chętnie podyskutuję na ten temat jeszcze w komentarzach. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, cześć!